Witajcie, kochani. Od razu powiem, słuchajcie, na wstępie nie oceniajcie moich włosów, bo ja czekam na wizytę u fryzjera. Już po prostu już tak nie mam siły z nimi nic robić, że idę do fryzjera w piątek. Więc może to jest ostatnie czytanie z tą, z tym, z tą fryzurą. Ale pamiętajcie, jesteście piękne bez względu na to, jakie włosy macie. <laughs> Dobra, słuchajcie, lecimy. E, czytanie na, na nów. I nów jest chyba, wydaje mi się, że w czwartek. E, ale nie chcę skłamać, więc nie będę mówić daty, bo nawet nie wiem, co który dzisiaj jest dzień. Po prostu czytanie na nów. Czas jest relatywny. Wpiszę w opisie, kiedy jest to, kiedy jest ten nów. Kamyczki, jakie Wam tutaj damy do wyboru, to jest ametyst, celestyn, turmalin, taki w białej pokrywce. Oczywiście zrobimy zdjęcie, ale zrobimy też najpierw po prostu energię ogólną na ten nów. Co to za nów i co się będzie działo. A z drugiej strony mi krzyczy Monia, weź tą kartę, która ci spadła. To idę wziąć, czekajcie. No dobra, więc tak, wyszły trzy karty, które tak. Zaufaj swoim jakby takim boskim przekierowaniom, czyli jeżeli coś nam nie idzie, nie idzie, nie idzie, w końcu wrzuca nas zupełnie w nową ścieżkę, zaufaj temu. To jest po to, żeby ci pomóc. Piękny ten koń. <laughs> Taka energia takiego pędu, wiecie, takiej czystości. Wolność jest twoja. Wolność jest twoja. Czyli zaufaj temu. Tak jakby tutaj ktoś ci chce dać, wiesz, w prezencie wolność. Tak jakby mm, ten nów miał cię przygotować w ogóle. Co to znaczy wolność? Bo wiecie, wielu z nas nie jest na to gotowych. Wielu z nas jakby wolność stara się, stara się omijać szerokim łukiem nawet czasami, bo tak jest wygodnie, jak ktoś nam powie, co mamy robić, jak mamy robić, pójdziemy do pracy na osiem godzin, kasa wpada, nie trzeba tutaj kombinować za dużo. Mąż oczekuje tego i tamtego, siedzimy w tym domu grzecznie, gotujemy, pierzemy i tak sobie idziemy przez to życie. Oczywiście to jest skrajne, to co ja mówię, tak? A tutaj mówi, wolność jest twoja. <laughs> I jakby Embrace, czyli wznieść, wznieść to, co jest pomiędzy. Czyli jakby rozkoszuj się tymi momentami, które są jakby przejściowe między jednym etapem a drugim. Czyli jak coś się w twoim życiu dzieje, coś się kończy, jakby doceń ten moment, zauważ go, yy, poczuj za niego wdzięczność, yy, bo to jest ten moment, który cię wrzuca w następną przestrzeń i może już nigdy nie będzie tak samo, wiesz, a wcale nie w złym znaczeniu, broń Boże, ale jakby doceń te przestrzenie pomiędzy. Nie wszystko musi być czarne albo białe. Szare rzeczy czasami też jest fajne, to takie pomiędzy. Dobra. Jaka jest energia na ten nów? Jaka jest energia na ten nów? To ostatnio też cały czas mi wypada, no bo to jest teraz jakby taki czas, ten zeszły rok i ten czas dla twojej duszy, taki czas, w którym bardzo takie znaczące rzeczy istotne dla ciebie, dla twojego jakby, nie wiem, światła mi mówi, dla twojego, twojej drogi takiej e, divine, takiej boskiej drogi twojego przeznaczenia w jakimś znaczeniu, przeznaczenia. Wiecie, my żyjemy na planecie Ziemia, gdzie mamy wolny wybór. Stuprocentowo mamy wolny wybór, możemy robić co chcemy i jak chcemy. Możemy być dobrzy, możemy być źli. Tutaj nawet powiedziałabym, że nie ma czegoś takiego oceniania tego, bo ta siła wyższa, ten Bóg jako taki, on nie ocenia. On stworzył i to białe i czarne, wiecie. Także tutaj mamy wolny wybór, możesz robić co chcesz. Ja osobiście wybieram jakby, jestem w takim momencie, że mnie tylko w ogóle jara i świeci mi się najlepiej i czuję się najlepiej w energii miłości, wdzięczności, takiej jasnej, białej, czystej, tak? To jest moja energia. Ale są tacy, którzy ciągnie tam gdzieś indziej, ale to bardziej wynika to z jakiegoś, jakby wydaje mi się, z lęków, które są w kimś za, zasadzone, z, z tak naprawdę, że nie wiedzą lepiej, no, bo nie doświadczyli tego światła za dużo w życiu. Dobra. Powiem tak. Mogę sobie tu pogadać, a tutaj prawda jest taka, że trzeba zobaczyć, jaka jest energia na nów. Wyciągniemy trzy karty i lecimy kamieniami. Energia na nów. No. Po pierwsze, słońce, czyli bardzo dobra energia. To jest energia, która ma nas rozświetlić, rozjaśnić, yy, wprowadzić w odpowiednie miejsce, sprawić, dać nam wolność. To takie, wiecie, ten koń taki był jasny, świetlisty, pełen światła, energii, takiego, wiecie, wolności. Do tego jest uzdrawianie, czyli dać sobie tą przestrzeń na uzdrawianie i do tego jest to, że wy się jakby bronicie przed tym. To jest jakaś e, lęk przed pójściem do przodu, lęk przed pójściem w tym kierunku, który jest dla was najlepszy, lęk, tak jakbyście chcieli zostać na siłę tam, gdzie jesteście, <laughs> bo tam jest znajomo. No dobrze, kamieniami lecimy. Ametyst. Ametyst. Co dla ametysta?
Arcykapłanka, osiem kapsów i no, ametyst piękny. Po pierwsze, czuję tutaj taki bardzo duży spokój, takiego yy, tak jakby ktoś poczuł, że ma to połączenie ze wszechświatem. Tak jakby ktoś poczuł, że ta przestrzeń w środku istnieje też, nie tylko na zewnątrz. Tu jest odejście od czegoś, co nam nie służy, bardzo silnie zaznaczone, że my zostawiamy tą, ten puchar i on już tam się topi, reszta już zatopiona. Zostawiamy to tak, jakbyśmy zostawili dom, który jest zniszczony, odchodzi to, my idziemy do nowego. Wierzymy, że to się wszystko stworzymy sobie od początku, od nowego, wszystko od nowa, świeże, nowe. A do tego jest oddanie się w opiekę sile wyższej. W takim kontekście zaufania, że jesteśmy zaopiekowani. <clears throat> Jakby zauważenia, że im bardziej się miotam, tym bardziej mi jest pod górkę. Jeżeli się poddam jakby temu, gdzie mnie próbuje zaprowadzić, to tak jakby to mówiło o tym też, tak? Zaufaj tym przekierowaniom takim, w które cię wszechświat wprowadza, żeby dla ciebie było lepiej. I tutaj jest coś takiego. Przestaję walczyć, przestaję się miotać, ufam sile wyższej, ufam, że te przekierowania są dobre. I co? I ta talia mi już tutaj nie służy, więc weźmiemy sobie aniołki. Co dla Was jakby najlepiej zrobić w ten nów, tak? Warsztaty, seminaria. <laughs> Może znajdziecie jakieś fajne warsztaty, albo poproście o coś fajnego. Wiecie, że ja proszę i zawsze mi gdzieś tam coś skapnie. <laughs> Coś ciekawego, fajnego, w czym się faktycznie dobrze czuję potem. Ale też zadbajcie o swoją energię żeńską. No ja to tu czułam faktycznie, bo tu też patrzcie, karty księżyc, żeńska, te osiem kapsów, kobieta tutaj. Tutaj e, e, cesarzyca, nie cesarzyca, tylko no, najwyższa kapłanka. E, a do tego energia żeńska. Czyli tutaj jest jakby skupienie się na tej swojej energii żeńskiej i zadbanie o nią. Mm. Tu mi mówi, nie jesteście służącymi, ale żebyście bardziej poczuły się jak boginie niż służące, wiecie. A do tego warsztaty, seminaria. Może pójść na jakiś kursik, jak być bardziej, wiecie, jak korzystać ze swojej energii kobiecej, ze swojej kobiecości, albo no cokolwiek wam wpadnie, cokolwiek czujecie, że jest wasze. Wysłuchiwanie i wygłaszanie przemówień jest częścią twojej duchowej ścieżki i celu. Bądź otwarty na nauczanie i uczenie się. Oczywiście możecie też jakby wspierać może jakieś młodsze kobiety i pomagać im, tak? Ale ta energia jest bardzo fajna. Jeszcze jedną kartę wam wyciągniemy, a potem zobaczymy, jak o siebie zadbać. Przebaczyć. Może przebaczyć sobie, że zbyt długo siedzimy w złym związku, który nam nie służy. Może przebaczyć sobie, żeby e, komuś przebaczyć coś, co nam zrobił lub komuś nam bliskiemu. Wiecie, przebaczenie jest nieskończona możliwość.
Tak. Zatrzymaj się, upuść i się uziem. Czyli przebacz w kontekście, po prostu zatrzymaj się, zastanów się, czemu to ze sobą targasz, ten ciężar, bo to jest ciężar. Jak komuś coś jesteśmy, yy, czujemy jakąś yy, złość lub nienawiść do kogoś, nie potrafimy przebaczyć, to jest ciężar. I nikt nie mówi, że musicie to robić dzisiaj. Nie, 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 bo to jest proces, to trzeba sobie pozwolić na to, żeby to wszystko jakby przeszło. Ale weźcie pod uwagę chociażby, że yy, ta opcja przebaczenia jest jakby możliwa. Rozumiecie? I zobaczcie, co się z tym poczujecie, bo tutaj mówi, zatrzymaj się, odpuść to i się uziem. Jakby, bo uziemienie to też jest takie poczucie bezpieczeństwa. Czasami my nie chcemy przebaczyć, bo się boimy, że Boże, jak przebaczę, to może to gdzieś znowu się pojawi. Wiesz, cały czas taki czujny, czujny, bo żeby, wiesz, czujny, jakby się coś pojawiło, żeby to walczyć z tym. I to nie ma poczucia bezpieczeństwa. A tutaj mówię, uziem się, daj sobie to poczucie bezpieczeństwa, przebacz, żeby poczuć się bezpieczna, co może być skrajne, skrajnie dziwne dla niektórych z Was, ale zobaczcie, co w was budzi. Przebacz, żeby poczuć się bezpieczna. Odpuść, żeby poczuć się bezpieczna. No dobra, ostatnia karta, tylko jak zadbać o siebie jakby. Najlepiej jak dla Was jest. Co dla Was najlepszego w tym? Jak możecie o siebie najlepiej zadbać w ten nów? No już czuję, dobra. Twórz. Twórz sztukę jest dosłownie pokazane. Tutaj mówię, maluję, rysuję, ale sztuka to może być wszystko. Kreato, kreowanie po prostu. Może sobie warto usiąść w nów, tudzież nawet dzisiaj już, bo już jest energia nowu, nowiu, ale można jutro, można w czwartek. Mm, a ten filmik będzie dla Was pokazany dla osób, które nie subskrybują kanału, dla tych, które nie wspierają w środę, czyli dzisiaj stanowczo możecie już kreować. Jutro, jak będzie pełnia, tfu, nów, tym bardziej. Zobaczcie, jak ta energia na Was wpływa, bo ona czasami tak, wiecie, jak takie czyk, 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 taki, jak takie drobinki pyłku i brokatu się wdzierają w naszą serce i w naszą przestrzeń i oczyszczają. Ta kreatywność, kreatywność jest cudowną energią. I te karty mi dzisiaj lecą i lecą i lecą. I czemu mi karta spadła? Przyjmijmy, że to już jest karta dla następnego kamyczka. Jest kamyczek następny. Dobra. Celestyn. No i tak. Przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. Tutaj mówię mi o czymś takim, że wy jesteście silnie, macie w sobie coś z przeszłości zakorzenione. Takiego naprawdę silnie, że tak nie potraficie się od tego oderwać, że nie potraficie jakby znaleźć się tu i teraz, bo ciągle ta przeszłość gdzieś tam jak taki, taki no nie ciężar, bo to jak taki tunel ciemny za wami. To jest takie uczucie. Przesłanie od aniołków, jakie jest w tej, w tej Siła manifestacji. Użyj swoich duchowych darów i naturalnych zdolności do przyciągania pożądanego wyniku. Poczuj, co chcesz i pomyśl, co chcesz. Zobacz, jak ten anioł jest piękny i on ma światło w sobie. I on ma mocy. I my też mamy taką moc. Jakbyś nie wiedziała, to tylko powiem, że można odciąć. Zobaczcie, on ma ten mieczyk. Można odciąć się od tej, od tej przeszłości. I ma też ogień. Powiedziałabym tak. Zobaczcie, tu jest anioł. Możecie sobie wyobrazić takiego właśnie anioła i w ten nów poprosić. Proszę o oczyszczenie i odcięcie mnie od mojej przeszłości. Proszę o, o oczyszczenie mojej przeszłości, wypalenie tego, co tam jest do wypalenia, oczyszczenie tej przestrzeni i proszę o odcięcie tego, co tam jest do odcięcia. Możecie sobie wyobrazić tego anioła, poprosić go. Uznajcie, że zrobione. <laughs> Dobra. No dobra, pokazała mi tą kartę, nie będę, bo mi się rzuciła w oczy. E, to jest karta takiego właśnie też, że gdzieś tam jest jakiś cień przeszłości, a to światło już się dobija. Czy jakby potwierdzenie. No dobrze, co jest dla Was do przekazania kamyczki? Że jakby mówi, wiecie, ten nów, nów to jest zawsze nowy początek, że jest koniec, że to już jest ten czas. Zrzucić ten ciężar. I jednocześnie jest ta cykliczność, cykle, że jakby korzystajcie z cykli, tak? Nów to jest zawsze jakby zasianie nowego ziarna, zaczęcie od czegoś nowego, poproszenie o nowy, nową przestrzeń. Pełnia, no to jest taka, że możecie wszystko prosić w pełnię, to tam nie ma co. Mm, ale zazwyczaj możecie, można też uznać jakby coś, <sighs> zamykanie czegoś, ale można też zamykać przed nowym, wiecie, to jak ten, jak ten księżyc maleje. Yy, tutaj jakby mówi po prostu, żyj w zgodzie z księżycem. Patrz sobie, patrz sobie na niego, wiesz, obserwuj, bo ten, no, szczególnie nów jest cudowną energią, bo to jest taka energia, że jakbyśmy, yy, <laughs> mi się kojarzy, jak się do kościoła chodziło na spowiedź kiedyś i tam powiedziałaś swoje grzechy, odpuszczone ci i tam dwie zdrowaśki, czy tam jej coś i wchodzisz czysta w, nowe, w nową przestrzeń. I to jakby nów dla mnie działa tysiąc razy silniej niż to nawet, więc to jest taka przestrzeń. Zobacz, co się wydarzyło przez ostatnie cztery tygodnie. Zobacz, gdzie jesteś w tym miejscu w swoim życiu. Czy chciałabyś, żeby coś nowego się zaczęło, wiesz? Czy chciałabyś się od czegoś odciąć, czy odciąć w kontekście oczyścić coś? Bo ja tu nie mówię, żeby czegoś nie, nieprzepracowanego ciach i że to sobie pójdzie. Bo, ale czasami coś memłamy, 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 memłamy i to nam nie daje ruszyć do przodu właśnie w tą przyszłość. Mm, I czasami jest po prostu czas, żeby to odciąć. Jak ja robiłam sobie na przykład, miałam, ja pamiętam jak mi się kiedyś taki ostatni chłopak, który po prostu nie mogłam go wybić z głowy sobie. Był taki moment.
Jeszcze sporo przed moim, przed moim facetem obecnym. I po prostu nie mogłam. Przez dwa lata siedziałam w głowie, wymyślałam, kombinowałam. Facet mnie ewidentnie nie chciał. Był pogrzeczny, ale no, odrzucał mnie na tysiące sposobów. A ja w głowie, w głowie, w głowie. I po prostu raz się powiedziałam tak, dość. I tam jest takie, tam gdzie mieszkałam na Islandii, było takie święto we wrześniu, że po prostu były fajerwerki, stragany, wiecie, coś jak kiermasz taki. Folklor, jak to się nazywa? Nie folklor, tylko no nieważne. Ale były ognie. Sztuczne, sztuczne ognie, zimne, sztuczne ognie. Na koniec były te wszystkie, wiecie, jak nawet na Nowy Rok. I ja powiedziałam tak, bo podświadomość lubi jakby, tak wiecie, jak jeszcze mamy ten, tą siłę manifestacji taką, albo jest jakiś ciężki temat, podświadomość lubi takie spektakularne, wiecie, boom, nie? <laughs> Więc ja mówię, poproszę, pamiętam jak stałam pod tymi, pod tym niebem pełnych tych fajerwerków i mówię, poproszę, żeby to jest to, to jest ten moment, kiedy ja się odcinam, że to już jest oczyszczone, skończone, dziękuję. Słuchajcie, o nim zapomniałam, dwa tygodnie później następny facet się pojawił. Także tak. Mamy olbrzymią siłę manifestacji. Czasami warto jest znaleźć jakby takie, no triki dosłownie powiem, dla naszej podświadomości, póki jeszcze z nią jakby tak, wiecie, bo ona jest taka dzika trochę, no. Trzeba jej to czasami pokazać na, na prosto. E, można właśnie, nów też dlatego bardzo fajnie działa i pełnia, bo to też są takie bardzo silne energie zakorzenione gdzieś tam w naszej podświadomości, że mają moc. Zapalamy świeczkę, wyrzucamy intencje w danym okresie. To tak jakby u Was jest pokazane, że bardzo silnie będzie fajnie działało. Dobra. Co dla niebieskiego kamyczka? No dobra. Jesteście niezdecydowani. Czas uleczania, tak samo jak było w pierwszym. I tutaj jest jakby dom. No dobra. Nie możecie, nie możecie się zdecydować. Ja bardziej czuję, czuję, że są, to są jakieś uczucia. To jest, zresztą są, to są, wiecie, też jakby karta sama też sugeruje, bo, bo to są puchary, czyli emocje, uczucia. Tutaj mamy piękną kartę uzdrawiania tej pięknej kobiety, która tam w środku gdzieś was, was jest, taka piękna, cudowna, która ma gdzieś tam tych wszystkich ludzi naokoło, po prostu tak, czuje się dobrze ze sobą, jest jej dobrze, czuje tą wartość siebie, kocha siebie, tak? A do tego taka karta, która mówi o takim yy, byciu w szczęśliwym domu, może stworzenie szczęśliwego domu. To może oznaczać też małżeństwo, ale tutaj jakby w ogóle nie szłabym w tym kierunku, nie ta bajka jeszcze. Ale dużo ognia, dużo zabawy, dużo radości. Yy, jak jakby oczyście ten bajzel z tyłu, bo naprawdę to wszystko przed wami, tak? Jakby uwierzcie, że ta, ten nów jest jakby taką bramą oddzielającą was od przyszłości, którą można jakby zamknąć, wyczyścić najpierw, a potem zamknąć i iść do przodu. I to nie mówię, że to zniknie, ale to jakby już będzie się pojawiało mniej i mniej i mniej. I będzie się jeszcze ewentualnie, jak będzie musiało się gdzieś powtórzyć, to się oczyści do końca i zniknie, tak? Tyle. Jak zadbać o siebie w tym czasie?
Przejdź się na spacer, proste. Przejdź się na spacer, tyle. Bo spacer jest taki, taka jak energia tutaj, taka energia spokoju, energia światła, energia natury. Najwyraźniej Wam służy tutaj bardzo silnie. Piękna karta w ogóle, zobaczcie sobie, jaka fajna. No nie? No dobra, tylko jeszcze wezmę Wam jedną kartę taką z fajną myślą. <laughs> Odważnie zaznacz swoją magię, czyli no to, to, to co mówię, ten to malutkie wyrzucenie intencji w nów. Odważnie zaznacz swoją magię, a to jest w kontekście pokaż jakby energię wokół siebie i sobie, że jesteś kreatorem, że możesz stworzyć magię, że jesteś magiem, że możesz tworzyć swoją rzeczywistość i że masz moc i siłę, to ty decydujesz, czy się odcinasz od przeszłości, czy nie. To jest twoja decyzja, nikogo innego. Inni mogą cię tylko wspierać, pomagać, próbować cię naprowadzić, a tak naprawdę jest twoja decyzja. Co chcesz, żeby się stało z resztą twojego życia? Czego chcesz w swoim życiu? To jest proste. Stajesz w energii pełni, mówisz, czego chcesz, jak chcesz się czuć. Do widzenia, koniec tematu. Bardzo jasne. Dobra. Następny kamyczek. Turmalin. Ale taki właśnie turmalin, trochę z jakimś innym kamieniem. Ale turmalin głównie. Dobra. Jaka jest energia dla Was na nów? Stary mi się pcha. No dobra, więc tak. Chłopak i dziewczyna, no bezsprzecznie. Chłopak jest takim marzycielem, cieplaczkiem, takim ciepłym chłopaczkiem, który ma dużo miłości w sobie, dużo otwartości, dużo światła, ale jednocześnie jest takim chłopakiem, który, wiecie, no on nie zagrzeje długo miejsca z jedną dziewczyną. On by chciał obdarzać wszystkie kobiety, cały świat miłością. On jest tylko taki, żeby, wiecie, sprawić, że czujecie się dobrze, żebyście ruszyli do przodu. A jednocześnie wy, kobiety, tudzież kobiety dla mężczyzn, kobieta, która szuka równowagi, która ma jakby w tej chwili, odnajduje wręcz właśnie siebie i swoją równowagę, zaczyna mieć mnóstwo pomysłów na życie i na to jakby czego chce i w jakiej chce być energii, tak? Tutaj jest taka przestrzeń. I że oni jednocześnie są razem, ale jednocześnie są osobno. I że mogą być razem, żeby jakby wpłynąć na swoją przestrzeń pozytywnie, ale nie muszą. Tutaj nie ma jakby konieczności, nie ma takiego ciśnienia. Dobra. A do tego macie wzrost. Dokładnie to jest to. Taki wzrost koło siebie, wiecie, przy sobie, że nie, te dwie osoby się nie ograniczają, one właśnie pomagają sobie wzrastać. To jest dokładnie to. A do tego zmiana.
I wzrost jeszcze raz. <laughs> Bo takie w niebo wstąpienie, takie wiecie, uniesienie się w tej duchowości wręcz jakby, ale nie musi być duchowość, po prostu wzrost, uniesienie, zmiana. To jest cudowna energia, cudowna energia. Ja tylko spytam jakby, jak najlepiej zadbać, chociaż wy jakby mam wrażenie, że wy dokładnie wiecie, jak zadbać o siebie, bo tutaj jest bardzo czysta taka przestrzeń, ale jest pokazanie, pokazane zadbaj o swoją, połącz się ze swoją, tymi, wiesz, częścią kobiecości, tymi narządami kobiecymi, z tą energią kobiecą. Doceń to w sobie i zaopiekuj się tym. Nie myśl, że jesteś, wiecie, bo ja nie myśl, że jesteś gorsza, bo jesteś kobietą. Mam nadzieję, że już nikt tak nie myśli, ale ja miałam kiedyś takie, jak byłam młoda. Ja się bardzo czułam, ja byłam bardzo zresztą, próbowałam być taka bardzo męska energia przez pewien czas mi się w życiu bardzo wypchnęła na zewnątrz, bo próbowałam być właśnie taka męska, że mężczyźni są lepsi, że mają... Nawet nie wiem, z czego to wynikało, po prostu po prostu. Nie, w ogóle kompletnie nie doceniałam swojej kobiecości, nie, nie stawiałam siebie na piedestale jako kobietę, nie doceniałam tej mocy, siły, jaką mamy jako kobietę. No jeszcze raz mi się... To jest niesamowite, wiecie, jak w tych czytaniach te karty się dokładnie ja je mieszam, tasuję, wybieram, przecież wiecie, one się cały czas powtarzają. Jak jest jakaś energia w danym czasie, to jest energia i koniec. <laughs> Patrz w niebo. Patrz w niebo. I też jest jakby znowu ten nów. Podkreśla mi się tutaj właściwie ta energia tego nowiu i księżyca jako takiego i tego też, że my jesteśmy istotami cyklicznymi, my kobiety. Zobaczcie, mamy cykle, tak? I cykl jest bardzo często powiązany z cyklem księżyca. Że tak jakby jest połączone. Obserwować to. Kiedy mam okres, czy to jest pełnia, czy nów. Jak to wygląda, czy to idzie tak fajnie cyklicznie właśnie się toczy, czy, no, czy moje cykle są regularne, czy jestem jak taka pięknie przepływająca woda, czy jest u mnie jakiś chaos, są zaburzenia, wiecie. Eee, dobra, karta od aniołków. Karta, u, <laughs> nawet nie musiałam tasować. Słuchaj swoich intuicyjnych odczuć. Twoje ciało otrzymuje dokładne informacje od Boga, czyli obserwować swoje ciało, zobaczyć, co ono nam mówi. Mm, zadbać o tą sferę kobiecości bardzo czuję i to takie właśnie ciało kobiety. Eee, co by tutaj to, co tu chciałam, to. To zobaczymy. A to mnie ciągnie też do tamtych kart. Twoja dusza lśni. No bo tutaj czuć taką lekką, piękną energię, mm, tak jakby energię, która sprawia, że wy jesteście naprawdę na dobrej drodze, tutaj nawet nie trzeba wam żadnych zaleceń, ale jakby tylko zobaczę jeszcze jedno, co do przekazania, jaka jest przestroga może na ten nów. Co do przekazania, jaka przestroga, okej. Co do przekazania, no wszechświat, pełnia, jakby, yy, że jest, jest tu jakieś spełnienie, może być jakieś zakończenie też, ale jest tu jakieś spełnienie, to jest piękna energia, tutaj jest takie właśnie dopełnienie czegoś, yy, odnalezienie właściwego miejsca. No takie wiecie, no można być, już dalej nie można pójść jakby, więc czasami jest to zakończenie, ale jest to dobry, dobre miejsce, bardzo dobre, bardzo dobrym miejscu jesteście. A jako przestroga jestem, yy, przestroga jest pokusa.
Pokusa yy, i coś tak jakby widzicie świeci tutaj i w momencie, kiedy ta osoba próbuje po to sięgnąć, to się miota. I coś ciemnego ją wciąga. Więc może patrzcie, nie takie, yy, nie wszystko złote, co się świeci, idzie. I że może patrzcie głębiej, jak coś was korci, bo świeci, że pójść w tym kierunku, to zobaczcie, że to jest na pewno coś, co, co jest dla was dobre. Tyle. Wszystko. Kończymy na dzisiaj. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, bo to wtedy większej ilości ludzi pokazuje. Miłego nowy wam życzę. Nów jest cudowną energią. Fajnie. Fajne czytania. Dla każdego było fajne, dla każdego kamienia fajne, takie ciepłe, tak? A jednocześnie inne. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się. I może zobaczymy się z nowymi włosami. Za...